Cześć wam, z tej strony Adi i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj pokażę wam, jak rozwiązywać tajemnicze zagadki Paragrimów. Na samym początku warto wspomnieć, nieważne czy gracie solo, czy też w drużynie, owe zagadki pojawiają się tylko na doświadczeniu Duviri. W samej opowieści i wieloboju ich nie znajdziecie. I pierwszym typem zagadki jest to po prostu zagadka otwarta dla jednej osoby. Będzie ona wyglądała właśnie w ten sposób, tak jak widzicie na ekranie, i będzie zazwyczaj bardzo prosta. Wystarczy dopasować odpowiednie runy, czy też znaki do tego, co widzicie na skrytce, czy też klatce Paragrimów. Jeżeli chodzi o skrytki solowe, ich rozwiązanie powinno być bardzo blisko, te punkty nie powinny być jakoś bardzo rozrzucone, zazwyczaj musimy tylko ułożyć znak. Czasami będziemy musieli pokręcić danym urządzeniem, żeby w pewnym miejscu otworzyła nam się właśnie możliwość ustawienia znaku. Czasami również będziemy musieli dopasować je poprzez przenoszenie klejnotu, zniszczenie pojemnika z klejnotem i rzucenie danego klejnotu do pojemnika i tam wtedy będziemy ustawiać znak. I tutaj warto wspomnieć, że podczas samotnej rozgrywki będą pojawiały nam się tylko te zagadki, które możemy rozwiązać samotnie, czyli samemu. Zagadki, które wymagają więcej niż jednej osoby, nie pojawią nam się na sesji jednoosobowej. Z kolei jeżeli chodzi o zagadki, które wymagają przynajmniej dwóch osób, czasami te dwie osoby będą wymagane tylko do otworzenia klatki. Resztę samej zagadki często, gęsto będzie mo- mogła wykonać jedna osoba. Czasami zdarzą się takie zagadki, gdzie będziemy potrzebowali tej kooperacji z drugą osobą, ponieważ ona będzie musiała na przykład stanąć na płytce naciskowej, czy też strzelać w dany obiekt, w dane miejsce, aby po drugiej stronie na przykład gdzieś, gdzie nie ma możliwości strzału, nam otworzyła się kopuła właśnie z klejnotem, na którym musimy ustawić odpowiedni znak. Co nie znaczy, że zespołowe zagadki są jakoś dużo trudniejsze, wystarczy po prostu się rozejrzeć, one zawsze są wszystkie blisko siebie, nie trzeba naprawdę dużo szukać. I to właśnie z tych wariantów zagadek, zarówno jednoosobowych, jak i wieloosobowych, możemy pozyskać części do nowego łuku Cinty, jak i również surowce, które będą nam potrzebne do skraftowania, stworzenia nowych broni, wyposażenia. Ale to nie koniec, ponieważ podczas niektórych spiral pojawia się tajemnicza wyspa o nazwie Archiwalia. Pojawia się ona podczas spirali zazdrości, radości i smutku. Wchodząc na doświadczenie Duviri podczas danej spirali, po prostu wystarczy przytrzymać M i od razu zobaczyć, czy na górze mapy znajduje się właśnie lokacja, taka wyspa o nazwie Archiwalia. Jeżeli się znajduje, to jesteście na dobrej spirali. I tutaj udając się zaraz na tą wyspę, na samym początku warto zhakować sobie ten pierwszy system bezpieczeństwa. Będzie on kluczowy w dalszej zagadce. Następnie, gdy spojrzycie na prawo od tego systemu, zauważycie statuę. Gdy do niej podejdziecie, zauważycie, że macie możliwość jej obracania. Ustawcie statuę tak, aby była skierowana twarzą do wieży, która znajduje się w centrum wyspy. Teraz waszym następnym zadaniem jest znaleźć dwie kolejne statuły, które znajdują się na odnóżach wyspy. Jak spojrzycie w lewy górny róg na minimapę, są tylko trzy odnóża. Na pierwszym już obróciliście statuę, teraz lecicie na drugie po lewej stronie. Tam również obracacie statuę tak, aby była zwrócona twarzą do wieży, czyli do środka wyspy i kolejno lecicie po trzecią statuę, również robiąc to samo. Gdy już ustawicie wszystkie trzy statuły skierowane ku środkowi wyspy, ku wieży, wróćcie do wcześniej zhakowanego systemu bezpieczeństwa i zejdźcie do krypty, czy też pomieszczenia, które zostało otwarte. Tam na samym dole znajdziecie czwartą, ostatnią statuę, którą wystarczy tylko włączyć, a ona sama automatycznie się nastawi. Gdy wyjrzycie przez okno, przez którą spogląda statua, zauważycie tajemniczy pokój u podnóży właśnie wieży, czy też na samym dole wyspy. I to tam właśnie musicie się udać. Tam klatka została odsunięta i to właśnie tam możecie ułożyć największą zagadkę Paragrimów. Możecie to zrobić samemu, czy też w grupie. Ważne, żeby być na doświadczeniu Duviri. Na samej opowieści ta lokacja oczywiście będzie, niemniej jednak sama zagadka będzie wyłączona. Ta zagadka również nie różni się bardzo od poprzednich, tyle że musimy tutaj odgadnąć, czy też trafić osiem znaków. Cztery z nich mamy pokazane już na samym początku i tutaj radzę zacząć właśnie od tych czterech, które są widoczne, a później rozszyfrować pozostałe cztery. Jeżeli przyjrzycie się, to na pewno dostrzeżecie podobieństwo między tym, co wyświetla się w tej małej krateczce, tej <clears throat> małej szczelinie, jeżeli chodzi o te zamknięte znaki, a tym, co możecie właśnie dopasować w pozostałych czterech klejnotach. I gdy rozwiążecie zagadkę, czeka na Was taka sama nagroda jak w przypadku innych zagadek Paragrimów, czyli na przykład możliwość pozyskania części Cinty, nowego łuku, ewentualnie nowe surowce, które dostępne są wraz z nowym właśnie rozszerzeniem, czyli paradoksem Duviri. A wy co myślicie o takich ciekawostkach, takich smaczkach, zagadkach? Podobają wam się? Chcielibyście zobaczyć takich więcej? Dajcie znać w komentarzach.